Masz dużą rodzinę, musisz wychować, utrzymać też razem z Radkiem nie tylko trójkę synów, ale też psy.
Tak.
Czy biorąc pod uwagę to, jak się...
Które mnie wpędziły w koszta ostatnio.
Właśnie ja o tych kosztach chcę porozmawiać, a propos no, inflacji, która, wiesz, jest taka galopująca o wzrostach cen, no jednak przy trzech osobach małych, mniejszych i trzech psach, no to chyba to znacząco się zmieniło.
Znaczy ja ci powiem, Cezary, że ja od zawsze byłam taką osobą, która szanowała pieniądze. I ja nigdy nie byłam odklejoną od rzeczywistości osobą, która szastała pieniędzmi w jakiś nieodpowiedzialny sposób. Po pierwsze dlatego, że pierwsze poważne pieniądze zaczęłam zarabiać już mając dzieci, a jak masz dzieci, to cię to automatycznie bardzo ustawia w takiej roli osoby, która musi im zapewnić po prostu edukację, która nie kosztuje mało, późniejsze studia, miejsce do życia. Wiesz, więc jakby mając taką świadomość, że musisz zabezpieczyć swoich najbliższych, dużo trudniej ci przychodzi wydawanie pieniędzy, więc ja nie mam problemu z takim myśleniem o cięciu kosztów i nie jest, to w moim przypadku to nie jest taki case, och, cierpię, bo muszę zrezygnować z sushi. Wiesz, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli my odczuwamy, my ludzie, którzy mamy możliwość zarabiania tych pieniędzy, to powinniśmy tym bardziej martwić się o wszystkich innych, a naprawdę problemy z drożyzną, z cenami biletów, z cenami prądu, z cenami gazu, ze wzrostem cen, który w wielu przypadkach jest o 100%, takich najprostszych artykułów spożywczych. Wiesz, to nie trzeba naprawdę daleko szukać.
No właśnie, a co ci najbardziej, jak już idziesz do tego sklepu, załóżmy, bo nie wiem, czy robisz zakupy, czy zamawiasz.
No robię zakupy. Zdarza mi się, nie robię, wiesz, czasem jest tak, że po prostu ja jestem wysyłana, bo my jako rodzina funkcjonujemy w taki sposób, że każdy robi to, co w danym momencie może zrobić. I oczywiście duże zakupy robi na przykład Radosław albo Kasia, albo Bożenka i czy zamawiamy rzeczy do domu, ale jeżeli na przykład brakuje w domu pieczywa czy jakichś podstawowych rzeczy, to ten, kto może, to po to jedzie. Więc ja często wracając z pracy, zresztą nie wiem, czy wiesz, dzisiaj wracając z dnia prasowego, będę robiła zakupy.
No dobra, to wchodzisz do marketu i idziesz...
I nagle się okazuje, że jak kiedyś miałeś 100 zł, to wychodziłeś z pełnym koszykiem, a teraz mając 100 zł, wychodzisz z jakimiś drobnymi rzeczami, które no w ogóle...
No właśnie, i co na tobie robi największe takie negatywne wrażenie? Jaki produkt?
Wiesz co, wszystkie produkty tak naprawdę, bo
Na mnie papier toaletowy.
A nie wiem, nie kupowałam ostatnio jakoś tak, bo takimi dużymi, wielkoformatowymi rzeczami zajmuje się Radosław, albo je zamawiamy. Ale wiesz co, ceny wody, ceny oliwy, no już nie mówię o tym przysłowiowym oleju, ceny słodyczy. Ponieważ to jest coś, co ja najczęściej kupuję, to znaczy udaję, że nie kupuję, ale jeżeli już ktoś łamie postanowienie.
Czyli jesz ten cukier.
No tak wiesz, staram się nie jeść, ja to mam tak tygodniami nie jem tego cukru, a potem raz zobaczę, jak się rzucę, to mam 3 dni wyjęte i jem non stop. Ale jeżeli ktoś ma kupić na przykład ciasteczko, drożdżóweczkę czy coś, to jestem to ja. I powiem ci, że ceny w takich miejscach po prostu zwariowały. Ceny pieczywa. Przecież ceny dobrego pieczywa, no to dokładnie te same pieczywo rok temu kupowane jest teraz 2 razy większe. Więc wiesz, a problem jest taki, że my w dużych miastach jeszcze mamy możliwość szukania innego, tańszego sklepu. <clears throat> Ale ludzie w mniejszych miejscowościach, którzy są skazani po prostu z powodów geograficznych na 2 sklepy w okolicy, to już naprawdę mają duży problem i <clears throat> powiem ci, że zastanawiam się, jak to się wszystko pokieruje.